Rozważ na chwilę II wojnę światową i niektóre z najbardziej destrukcyjnych czynów, które miały miejsce podczas tej wielkiej katastrofy historii. Bombardowanie Warszawy, Blitz na Londyn, atak na Pearl Harbor, bombardowanie ogniem Tokio oraz bombardowania atomowe Hiroshimy i Nagasaki. Przywołuję to nie po to, aby przypomnieć Ci o okropieństwach wojny, ale aby pomóc Ci zrozumieć skalę, kiedy mówię, że dzisiaj po oceanach świata krążą floty okrętów podwodnych, każdy z nich niesie więcej siły ognia niż wszystkie użyte podczas całej II wojny światowej łącznie. To zdumiewający fakt i świadectwo mocy ludzkości, że zaprojektowano i zbudowano takie broń o absolutnej mocy destrukcyjnej. Znane jako okręty podwodne z pociskami balistycznymi lub SSBN, te skryte podwodne giganty patrolują potajemnie i cicho w głębinach oceanów świata w oczekiwaniu na dzień, który, miejmy nadzieję, nigdy nie nadejdzie. Dzień wybuchu wojny nuklearnej. Dzień, kiedy świat dojdzie do końca. I choć można argumentować, że te bronie nigdy nie były używane, można równie dobrze argumentować, że były używane każdą godzinę każdego dnia przez ostatnie 6 dekad, ponieważ prawdziwą mocą SSBN nie jest ich użycie do zniszczenia wroga, ale strach, jaki wzbudzają u wroga, uniemożliwiając mu rozpoczęcie wojny na samym początku, co jest znane jako odstraszanie nuklearne. Ten koncept utrzymania pokoju poprzez utrzymanie tak niewiarygodnej siły ognia polega na tym, że obie strony rozwijają systemy broni, które przynajmniej wydają się być w stanie spowodować niewyobrażalne zniszczenia, gdyby kiedykolwiek miały być użyte. W tym celu okręty podwodne z pociskami balistycznymi zwiększyły swoją moc i wydajność, aby utrzymać swój poziom zagrożenia i robiąc to utrzymać pokój, choć jest to pokój kupiony za potencjalną cenę globalnego Armagedonu. Wczesne okręty podwodne z napędem dieslowsko-elektrycznym i rakietami, jak radziecki projekt AV-611, który wszedł do służby w 1956 roku, miały tylko dwa pociski, więc teoretycznie mogły zniszczyć dwie małe miasta lub jedno duże. Nowoczesny SSBN, taki jak amerykańska klasa Ohio, teraz przenosi 24 pociski Trident, każdy z maksymalnie 8 niezależnie kierowanymi głowicami, co oznacza, że pojedynczy Ohio jest zdolny do zniszczenia geopolitycznej mapy Europy Zachodniej i pozostawienia tysięcy mil lądu jako skażonej pustkowia na tysiące lat.
Rozwijanie takiego potencjału destrukcyjnego jest problematyczne, ponieważ nie można go przetestować bez powodowania ogromnych szkód dla Ziemi. Nawet podczas testowania pocisków bez jądrowych głowic z jednej łodzi podwodnej wystrzeliwano zawsze tylko jeden lub dwa pociski. Tak więc przez lata załogi SSBN-ów, które nazywały swoje okręty Boomers, działały wyłącznie na podstawie teorii, że jeśli nadejdzie czas, będą mogły bezpiecznie i skutecznie rozmieścić swoje pełne arsenały jądrowe, co nigdy wcześniej nie zostało zrealizowane w praktyce. Jednak z biegiem lat 80., kiedy zimna wojna między Wschodem a Zachodem wchodziła w swoją ostatnią, a może najbardziej niebezpieczną fazę, marynarka wojenna Związku Radzieckiego wymyśliła plan przeprowadzenia ostatecznego testu swoich SSBN-ów, czyli wystrzelenia pełnej salwy pocisków. To jest historia operacji Behemot. Po burzliwych latach 50. i 60., kiedy konfrontacja nuklearna wydawała się niemal nieunikniona, supermocarstwa, Stany Zjednoczone Ameryki i Związek Radziecki, każde ze swoimi sojusznikami, weszły w optymistyczny okres lat 70. Pomimo że obie strony nadal nie ufały sobie nawzajem, podjęto świadome wysiłki, aby zacząć redukować liczbę broni jądrowej na świecie. Znane jako rozmowy o ograniczeniu zbrojeń strategicznych, czyli Strategic Arms Limitation Talks, porozumienia te pomogły zatrzymać wzrost arsenałów nuklearnych i zakazały rozwijania broni przeciwrakietowej. W tym drugim przypadku uważano, że rozwijanie broni, która mogłaby zniweczyć skuteczność pocisków balistycznych, mogłoby zachęcić jedną ze stron do rozpoczęcia konfliktu, wierząc, że nie jest już narażona na ryzyko dewastującego kontrataku. W żadnym wypadku zimna wojna nie zbliżała się do końca dzięki tym poprawom w relacjach, ale na pewno oznaczało to złagodzenie napięć i obietnicę lepszego jutra. Ta obietnica została zasymbolizowana przez spotkanie amerykańskich astronautów i radzieckich kosmonautów na orbicie 17 lipca 1975 roku. Wydarzenie niemal nie do pomyślenia zaledwie 10 lat wcześniej. Pokazało to, co można osiągnąć dzięki współpracy, a nie rywalizacji. Dwa wydarzenia całkowicie zniszczyły wszystko dobro, które zostało osiągnięte między obiema stronami w latach 70. Po pierwsze, na Zachodzie dwie główne mocarstwa NATO, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone, wybrały twardolinijnych prawicowych liderów politycznych w osobach Margaret Thatcher i Ronalda Reagana. Obaj liderzy prowadzili kampanię na platformie zdecydowanie twardszego stanowiska wobec Związku Radzieckiego, który Reagan opisał jako imperium zła, porównując go do złoczyńców z Gwiezdnych Wojen. Drugie wydarzenie miało miejsce po drugiej stronie żelaznej kurtyny, kiedy w 24 grudnia 1979 roku wojska radzieckie najechały Afganistan, wywołując falę międzynarodowego potępienia.
Sowieci twierdzili, że przychodzą z pomocą komunistycznemu sojusznikowi, który był wstrząsany powstaniami inspirowanymi przez Zachód, podczas gdy na Zachodzie wielu widziało to jako coś na wzór inwazji Hitlera na Polskę, a tak jak we wrześniu 1939 roku w końcu nastąpiłaby wojna światowa. Tak więc świat wkroczył w lata 80., zastanawiając się, czy przetrwa tę dekadę. Paranoja po obu stronach była na rekordowym poziomie, każda obawiała się, że druga strona rozwija nowe superbronie, które pozwolą jej przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. A prawda jest taka, że to właśnie się działo. Prezydent Reagan wierzył, że zmuszając Związek Radziecki do inwestowania w nowe bronie, aby dorównać Stanom Zjednoczonym, może w efekcie doprowadzić Związek Radziecki do bankructwa i poddania się, wygrywając wojnę dolarów, a nie pocisków. Stany Zjednoczone podjęły więc masowy program rearmamentu, który pozwolił im zdobyć niewiarygodną liczbę zaawansowanej broni, w tym systemów broni jądrowej, takich jak strategiczny bombowiec Rockwell B-1B Lancer i ostatecznie pierwsze okręty podwodne przenoszące pociski balistyczne Trident. Komunistyczny Związek Radziecki wiedział, że jest w znacznej niekorzyści, jeśli chodzi o finansowanie własnego projektu rearmamentu, aby dorównać Amerykanom z ich pozornie nieograniczonymi funduszami na obronę. I tak weszli w szpony pułapki. Nie mieli innego wyboru, jak tylko zobowiązać się do badań i rozwoju nowych broni, aby utrzymać równowagę z Zachodem, wydając coraz więcej. Jednak mieli jedną tajną broń, SSBN, swoją flotę napędzaną energią jądrową okrętów podwodnych. W 1968 roku radziecka marynarka wojenna rozpoczęła rozmieszczenie swojej klasy SSBN-ów projekt 667A, oznaczonych przez NATO jako Yankee One. Uzbrojone w 16 rakiet balistycznych R-27 wystrzeliwanych z okrętów podwodnych, każda o sile 1 megatona. Rakieta na paliwo ciekłe miała zasięg 2400 km. Na papierze Yankee One i R-27 okrętów podwodnych dały Związkowi Radzieckiemu równość z amerykańskimi i brytyjskimi SSBN-ami uzbrojonymi w pociski rakietowe. W rzeczywistości było jednak nieco inaczej. Problemem dla Sowietów było to, że aby dostać swoje pociski R-27 w zasięg celów w Ameryce Północnej, musieli przekroczyć terytorium Stany Zjednoczone Ameryki, marynarki wojennej skomplikowanej sieci czujników Sound Surveillance System między Grenlandią, Islandią a Wielką Brytanią, tzw. Luki Griuk. Sound Surveillance System, akronim oznaczający system nadzoru dźwiękowego, zawierał pasywne czujniki akustyczne, które nasłuchiwały radzieckich okrętów podwodnych, które nie były świadome, że zostały wykryte.
Następnie okręt podwodny NATO mógł zacząć śledzić radziecki SSBN, gotowy do jego zniszczenia, gdyby zaistniała taka potrzeba. W rezultacie, nawet gdy Yankee One dopiero zaczynał wchodzić do służby, radziecka marynarka wojenna już domagała się nowej klasy okrętów podwodnych uzbrojonych w rakiety o większym zasięgu, które pozwoliłyby im na wystrzelenie ładunku nuklearnego poza zasięgiem Sound Surveillance System, gdyby kiedykolwiek zaistniała taka potrzeba.
Wynikiem było projekt 667B, klasa Marina,
znany NATO jako Delta One. Wymiary nowego okrętu podwodnego były nieznacznie większe niż poprzedniego, mierząc 456 stóp długości i wypierając 7800 ton na powierzchni w porównaniu do oryginalnych 7700 ton Yangtze i 433 stóp. Jednak najbardziej oczywistą różnicą było powiększony przedział rakietowy w garbie, podobnym do owiewki za żaglem. To tutaj Delta Pier przechowywała swoje arsenały 12 ciekłopaliwowych pocisków balistycznych wystrzeliwanych z okrętów podwodnych, czyli pociski balistyczne wystrzeliwane z okrętów podwodnych typu R-29. R-29 miał prawie trzykrotnie większy zasięg niż wcześniejszy R-27, wynoszący 4784 mile, co dawało Delta prawie znacznie większy zakres operacyjny. Oryginalna Delta Prywmów weszła do służby w grudniu 1972, a następnie zbudowano jeszcze 17 innych jednostek według tej specyfikacji, co stanowiło znaczne zagrożenie dla NATO. Okręty podwodne klasy Delta składały się z konstrukcji z podwójnym kadłubem, z cienkim zewnętrznym kadłubem wykonanym z niskomagnetycznej stali, który otaczał grubszy wewnętrzny kadłub ciśnieniowy, co utrudniało ich wykrycie za pomocą systemów akustycznych lub magnetycznych. Mimo to marynarka zyskiwała na sile.
Sowieci domagali się wprowadzenia większej liczby ulepszeń do kolejnych czterech jednostek tej klasy. Najważniejszym z nich było wydłużenie kadłuba do 155 metrów, aby pomieścić cztery dodatkowe pionowe wyrzutnie dla R-29S, zwiększając ich łączną liczbę do 16.
Oznaczone przez NATO jako Delta II, cztery jednostki miały również znacznie poprawioną izolację akustyczną, co utrudniało ich wykrycie za pomocą hydrofonów, takich jak te zamontowane na okrętach wojennych i podwodnych łodziach torpedowych NATO, które miały za zadanie je tropić. Te morskie potwory rosyjskiej floty stawały się coraz cichsze i coraz potężniejsze. Jednak zarówno Delta I, jak i druga nadal posiadały ten sam mankament. Nie mogły wystrzelić pełnego kompletu pocisków w jednym salwie. Zamiast tego pociski musiały być wystrzelone w oddzielnych salwach, co stanowiło znaczny problem dla załogi, ponieważ po wystrzeleniu pierwszej NATO wiedziałoby, gdzie jest łódź podwodna i śledziłoby ją, aby zniszczyć ją, zanim mogłaby wystrzelić następną. Ten mankament został rozwiązany w Delta III, który teoretycznie mógł wystrzelić cały swój arsenał w jednym salwie.
To był nowy poziom destrukcyjnej mocy, miliardy żyć za naciśnięciem jednego przycisku.
Delta III posiadał również nową wersję R-29, oznaczoną jako R-29R. Ta nowa przerażająca broń wymieniła pojedynczą dużą głowicę poprzedniej broni i część jej paliwa na więcej miejsca na przenoszenie trzech mniejszych głowic o mocy 500 kilotonów, które mogły nasycić obszar celu, powodując jeszcze większe zniszczenia. Dalszy rozwój rakiety R-29 ostatecznie doprowadził do powstania R-29RM Steel. Była to dotąd wersja pocisku o najdłuższym zasięgu, zdolna do dotarcia do celu oddalonego o 5300 mil. Zobaczył również kolejny wzrost liczby głowic, każda z mniejszym wydajnością.
Tym razem składający się z czterech głowic o mocy 200 kilotonów. Teoretycznie było nawet możliwe skonfigurowanie pocisków do przenoszenia 10 głowic o mocy 100 kilotonów, ale nie zostało to przyjęte operacyjnie.
Aby móc przenosić tę nową broń na morzu, wyprodukowano czwartą wersję Delta. Delta czwarta, która zawierała ulepszenia Delta trzeci, a także nowy, bardziej zdolny pocisk. Delta czwarta i ich pociski R-29RM zaczęły stawać się operacyjne w połowie lat 80., a pierwszy z klasy KM-51 został oddany do użytku 28 grudnia 1984. Jednak niewielu wiedziało, że Imperium Radzieckie, które Delta czwarta miały bronić, było na skraju upadku. Druga połowa lata 80. XX wieku była burzliwym okresem dla Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Ekonomiczna pułapka zastawiona przez Amerykanów zaczynała dawać o sobie znać. Polityczne, ekonomiczne, a nawet techniczne konflikty wstrząsały największym na świecie krajem, a marynarka wojenna nie była w żaden sposób odporna na te problemy. Podczas gdy katastrofa w elektrowni jądrowej w Czarnobylu przyciągała uwagę całego świata, potencjalnie gorszy scenariusz rozegrał się prawie 6 miesięcy później, we wczesnych godzinach piątku, 3 października 1986 roku, kiedy to na pokładzie okrętu podwodnego klasy Yankee One, oznaczonego jako K219, doszło do eksplozji w komorze rakietowej. Gdyby nie heroiczne wysiłki załogi, która dokonała napraw, a 5 z nich zginęło w tym incydencie, istniało bardzo realne zagrożenie termonuklearnej eksplozji u wybrzeży wyspy Bermudy. Niestety dla radzieckiego admirałtatu był to tylko najnowszy z katalogu katastrof, które dotknęły radziecki program okrętów podwodnych z napędem jądrowym.
Katastrofa K-219 nie mogła przyjść w gorszym momencie dla marynarki wojennej. Związek Radziecki był teraz pod wodzą Gorbaczowa, który restrukturyzował jego gospodarkę w ramach polityki perestrojki. A z powodu ocieplenia stosunków z Zachodem radzieckie wojsko obawiało się drastycznych cięć w finansowaniu. Z powodu pytań dotyczących ich skuteczności i niezawodności radzieckie siły podwodne musiały szczególnie wykazać, że są warte kolosalnych inwestycji Moskwy i musiały to zrobić w dramatyczny sposób. W marca 1987 roku przeprowadzono operację Atrina. Zadaniem było ominąć urządzenia wykrywające NATO 5 okrętami podwodnymi i zbliżyć się na tyle blisko, aby sfotografować wybrzeże Stany Zjednoczone Ameryki. Okręty podwodne zostały wykryte przez NATO, opuszczając swoje porty, ale stracono je z oczu na Atlantyku. To zniszczyło wiarę na Zachodzie, że okręty podwodne mogą zostać złapane. Zamiast tego rzeczywistość jest taka, że okręt podwodny mógł wynurzyć się z głębin jak potwór z mitologii i zdziesiątkować amerykańską populację bez żadnego ostrzeżenia w dowolnym momencie. Marynarka wojenna Stany Zjednoczone Ameryki musiała odpowiadać na trudne pytania kongresmenów dotyczące zdolności do zapewnienia bezpieczeństwa kraju. Operacja wiele przyczyniła się do przywrócenia morale w radzieckiej flocie po katastrofie K-219. Korzystając z tego sukcesu, radziecka marynarka wojenna chciała teraz zademonstrować swoją ostateczną moc, bijąc rekord w liczbie wystrzelonych z jednego okrętu podwodnego pocisków balistycznych w jednym salwie. Najwyższa liczba w poprzednich testach wynosiła 8 wystrzelonych dla klasy Yankee 2 K-140 w grudniu 1968 roku. Ale Delta 3 i 4 teoretycznie mogły wystrzelić dwa razy tyle. Teraz kilka czynników wpływa na to, ile pocisków można wystrzelić w jednej salwie. Do tych należy obciążenie kadłuba okrętu podwodnego przez wysokociśnieniowe wystrzeliwanie tych ogromnych i potężnych pocisków. Chodzi również o stabilność. Okręt podwodny z pociskami balistycznymi przed odpaleniem pocisków stabilizuje kurs, prędkość i głębokość. Jednak od momentu, gdy pierwszy pocisk opuszcza wyrzutnię, waga okrętu podwodnego dramatycznie spada po jednej stronie i jest wstrząsana siłą wystrzału pocisku, co zakłóca równowagę jednostki. Jeśli delta czwarta była nachylona choćby o 2 stopnie w jedną czy drugą stronę, następne wystrzelenie musiałoby zostać anulowane. Aby temu zaradzić, delta czwarta pompuje wodę wokół okrętu podwodnego między startami, zastępując utraconą wagę, podczas gdy komputery dostosowują ustawienie hydroplanów, aby utrzymać stabilność tak bardzo, jak to tylko możliwe.
Krótko mówiąc, jest to skomplikowane, ale Delta IV była maszyną, która teoretycznie rozwiązała wszystkie te problemy. W 1989 roku radziecka marynarka wojenna szykowała się do podjęcia niezwykłego wyzwania. Do wykonania zadania wybrano okręt podwodny Delta IV klasy K-84. 6 sierpnia 1989 roku okręt podwodny utrzymywał głębokość około 50 metrów i przygotowywał swoje rakiety testowe do wystrzału. Już ciasne wnętrze K-84 stało się jeszcze bardziej ciasne dla załogi z powodu dużej liczby starszych oficerów, którzy zdecydowali się wejść na pokład, aby obejrzeć ćwiczenia. Według Andrieja Michajłowa, doświadczonego marynarza służącego w radzieckiej marynarce wojennej pod koniec lat 80., wśród załogi K-84 na pokładzie było aż 50 oficerów różnych rang, wszyscy chcieli mieć swoje nazwiska związane z rekordowym testem. To podniosło poziom stresu wśród załogi do rekordowego poziomu, czuli oni, że są poddawani szczegółowej kontroli i krytyce za każdy najmniejszy szczegół. Po zajęciu pozycji okręt podwodny dostał zezwolenie na start w celu pobicia rekordu. Pierwsza rakieta opuściła swój tubus bez incydentu, podobnie jak kolejne cztery. Jednak, kiedy szósta rakieta próbowała wystartować, wystąpiła poważna awaria. Wyciek paliwa i utleniacza z rakiety spowodował pożar, a wzrost ciśnienia w silosie doprowadził do zniszczenia rakiety w jej tubusie startowym. W rezultacie pozostałe starty zostały anulowane, a rekord K-140 pozostał niekwestionowany. Jednakże radziecka marynarka wojenna nie dała się zniechęcić i dokładnie 2 lata później, 6 sierpnia 1991, byli gotowi spróbować ponownie, tym razem z okrętem podwodnym K-407 pod dowództwem kapitana Sergieja Jegorowa. Kapitan Jegorow spędził miesiące poprzedzające sierpień na intensywnym szkoleniu swojej załogi, do tego stopnia, że mogli prawie automatycznie przeprowadzić każdy aspekt startu. Dodatkowo na pokładzie podczas testu mógł znajdować się tylko jeden starszy oficer, kontradmirał Leonid Salnikow. 6 sierpnia 1991 roku, 21:09 roku o godzinie 21:09 rozpoczęła się operacja Behemot 2. Jeden po drugim, w odstępach 14 sekund, nieuzbrojone pociski R-29RM zaczęły być wypluwane z ich wyrzutni. Po wyłonieniu się na powierzchnię zapaliły swoje potężne silniki rakietowe na paliwo ciekłe, które za każdym razem oświetlały okręt podwodny jasnym światłem przez kilka sekund. W ciągu 244 sekund od pierwszego startu ostatni pocisk został pomyślnie wystrzelony. Operacja Behemoth 2 była sukcesem, a kapitan Jegołow i jego załoga ustanowili rekord, który przetrwał do dnia dzisiejszego. Jednakże była to pusta wygrana.
W dniach chwały Związku Radzieckiego taka udana operacja prawdopodobnie przyniosłaby kapitanowi Jegołowowi i jego załodze niezliczone honory. Jednakże w 1991 roku Związek Radziecki chwiał się na krawędzi całkowitego upadku. Wstrząśnięty rewolucją, trudnościami ekonomicznymi i niestabilnością polityczną, operacja Behemot II prawie całkowicie przeszła niezauważona poza kręgami wojskowymi. Zaledwie 2 tygodnie po zakończeniu testu komunistyczni radykałowie próbowali przeprowadzić zamach stanu przeciwko Gorbaczowowi, którego reformy były przez nich postrzegane jako przyczyna problemów Związku Radzieckiego. Zamach stanu nie powiódł się. W nadchodzących miesiącach coraz więcej republik Związku Radzieckiego odłączało się i stawało niezależnymi państwami, aż wreszcie w Boże Narodzenie 1991 roku Gorbaczow ogłosił swoją rolę jako lidera Związku Radzieckiego za wygasłą. Przekazał więc władzę nad radzieckim odstraszaniem nuklearnym Borisowi Jelcynowi, który teraz został zaprzysiężony jako pierwszy prezydent Federacji Rosyjskiej. Zimna wojna naprawdę dobiegła końca, a w związku z tym testy broni, takie jak operacja Behemot, należały już do przeszłości.
Tak więc prawdziwym dziedzictwem operacji Behemot było służenie jako zakończenie zimnej wojny, przypominając nam o czasach, kiedy świat był tak sparaliżowany strachem i paranoją, że ludzkość dosłownie wyprodukowała narzędzie do swojego własnego zniszczenia.
W lipca 2020 roku rekord K-407 wciąż pozostaje niepobity. Jednakże w ostatniej dekadzie Rosja zaczęła ponownie wzrastać, aby militarnie rzucić wyzwanie zachodnim mocarstwom. Mentalność zimnej wojny polegająca na demonstrowaniu, że Moskwa może dorównać Stany Zjednoczone Ameryki w technologii bojowej, wydaje się powracać, nawet jeśli większość ekspertów zgadza się, że większość rosyjskiego wojska jest wyposażona w ulepszony, ale nadal starzejący się sprzęt. Zarówno K-84, jak i K-407 nadal pozostają w aktywnej służbie i od tego czasu zostały uzbrojone w jeszcze bardziej zaawansowane pociski balistyczne. Na tle tego, co niektórzy analitycy nazywają zimną wojną, druga podejrzewa się, że ostatnie rosyjskie testy rakietowe są wszystkim, co prowadzi do próby powtórzenia lub nawet poprawy wyników operacji Behemot 2, dowodząc Zachodowi, że Rosja pozostaje istotnym nuklearnym supermocarstwem. Wygląda na to, że era operacji Behemot może ponownie nadejść.